Trzeci tom, trzeciego stycznia tysiąc dziewięćsetnego roku. Strach przed utratą Boga i pokój za wszelką cenę. Nadal czuję się pełna nędzy i nie tylko. Czuję się także niespokojna. Wydaje mi się, że całe moje wnętrze jest zaniepokojone z powodu utraty Jezusa. Myślałam sobie, że moje wielkie grzechy spowodowały to, że mój ukochany Jezus mnie opuścił i że nigdy więcej Go nie zobaczę. Och, jaką okrutną śmiercią jest dla mnie ta myśl! Co więcej, jest bardziej bezlitosna niż jakakolwiek śmierć. Nie widzieć już więcej Jezusa, nie słuchać już więcej Jego łagodnego głosu, utracić Tego, od którego zależy moje życie i od którego otrzymuję całe moje dobro. Jakże można bez Niego żyć? Ach, wszystko się dla mnie skończy, jeśli stracę Jezusa. Z powodu tych myśli odczuwałam agonię śmierci. Całe moje wnętrze było w nieładzie, gdyż pragnęłam Jezusa. On zaś, jak błysk światła, objawił się mojej duszy, mówiąc do mnie: Zachowaj pokój, nie chciej się zamartwiać. Tak jak pachnący kwiat napełnia wonią miejsce, w którym się znajduje, tak też pokój napełnia Bogiem duszę, która go posiada. I błyskawicznie umknął. Ach, Panie, jak dobry jesteś dla tej grzesznicy! Mówię Ci też w zaufaniu, że jesteś bardzo nierozsądny. Mam Cię stracić, a Ty nawet nie chcesz, abym się martwiła i niepokoiła. A jeśli się martwię i niepokoję, dajesz mi do zrozumienia, że sama się od Ciebie oddalam, gdyż mając spokój, napełniam się Bogiem, a niepokojąc się, napełniam się diabolicznymi pokusami. O mój słodki Jezu, ileż cierpliwości potrzeba z Tobą, gdyż cokolwiek mi się przydarzy, nie mogę się nawet martwić ani niepokoić. Chcesz, abym zachowała doskonały pokój oraz wewnętrzną ciszę.